Mu tą nogę kurwa utną i chuj,
Sorry.
Co to już?
jebany pachoł ciągle narzeka.
Toż kurde nie bój się, kurde waś.
Chłopaki mają 7 flaszek i 100 piw.
7 flaszek i 100 piw.
Weź tam kurde waś. Weź, masz kurde. Nie bój się kurwa.
No ja ci tu nie będę grzebać, bo... No żubra też nie lubię, ale w ostateczności.
Dobra kurde weź tego żubra kurwa.
<laughs>
No ja nie piję byle czego, no ludzie, zdecydujcie się.
No ja pierdolę.
Ja ogólnie nie piję alkoholu, kurwa, od ponad miesiąca.
No kurwa. Weź tam kurwa.
A co pijesz?
Nic, elektrolity piję. Zdrowo się odżywiam.
To weź kurwa tego żubra kurwa.
Zobacz, zamawiałem ci pizzę, chłopie, nie? Jak wy ją szanujecie, kurwa.
To masz tu.
Dawaj
Kurwa.
A ja wódki nie chcę.
kurwa tam. Dawaj to kurwa.
No chuj, dobra, nie się na tego żubra skuszę.
No.
A w lodówce nie masz niczego?
Nie.
Ja pierdolę, jak wy możecie, kurwa, ciepłe piwo pić. Ty na balkonie widzę też zajebisty Saigon.
No.
Jak ja wychodzę czasem z psem, to patrzę, czy ty rolety ruszasz, czy ty kurwa żyjesz w ogóle.
Toż kurwa cały czas żyje kurwa.
No. Te drzwi się otwierają, czy to ozdobne, kurwa?
Nie no, otwierają się.
No, ja bym się zdziwił, jakby zostały w ręce przy próbie otwarcia.
No kurwa.
Ja pierdolę.
O, człowieku.
Ty, Dawid, masz jakiegoś zwierzaka w domu?
Nie.
Nie, nie mamy.
No bo nie, bo oni tu mają karmę dla kota, dla świni, kurwa, dla jakichś innych gryzoni, podejrzewam.
I
O, w mordę.
Jesteś pizzamanem?
kurwa jakiś kurwa. No.
To jak teraz, kurwa, ten live się nazywa?
A chuj wie kurwa, ja to kurwa
Poczekaj, spokojnie. O, zaraz będzie odpowiedź.
nie zakładałem tego live'a kurwa.
Podejdź tutaj do ekranu.
O. No. <laughs> Kurwa. Widzisz?
No dobra, czaję.
No.
No dobra, czaję.
No. Kurwa.
No co, Jaca, pierw cię, kurwa, na izbę wezmą, napoją cię kawą, a później cię do szpitala wezmą, nie?
No.
A ktoś ci w ogóle tą nogę Nie, nie, no kurwa, to z miesiąc temu były tu psy i pogotowie przecież.
No.
Co ty, kurwa, nietomny byłeś?
No.
No, to cię dobudzić nie mogli.
No nie mogli mnie dobudzić. No. Pamiętasz, kurde. Pamiętasz, kurde, jak to było.
Ja pierdolę.
Dobra, kurwa.
Przełom?
No przyjadą. Dlatego ja czekam. Nie zostawię was, kurwa, w takim stanie do chuja, nie?
No.
Tu nikt nie ma teraz mocy prawnej do obsługi.
Weź w ogóle jak piwo dziwnie smakuje po takim czasie, nie?
I to już jest w takim miejscu.
Nie?
W takich okolicznościach.
Kurwa. Na live'ach jesteście, kurwa.
No widzisz.
No.
A nie, kurwa.
Kolejny spokojny dzień w transporcie.
No.
<laughs> Ale mówiłem ci, że ci pokażę, nie?
O. Kurde.
Ła. Kurwa.
Co tam u tych kurwa gąbów słychać? Jesteś? Jesteś? No jesteś.
Jestem, ale nie mam słuchawki.
Kurwa. Ja pierdolę, kurwa.
Dobra, idę do kuchni na chwilę.
No.
Ty mi tam lepiej karmę dla psa przygotuj, kurwa.
No.
Bo wy i tak chyba żreć tego nie będziecie, nie?
No.
Jak Jacek wypierdoli stąd, to niech tutaj nie wraca. Mariusz go tutaj nie chce, niech spierdala na urzędniczą 2 w ostateczności pod most.
No. No widzisz, kurwa, jak to jest.
O.
Takie, kurwa, są donaty, kurwa.
Ty, a jak ktoś mi kurwa na privie coś napisał, ty? Skąd on zna moje dane, kurwa, i w ogóle?
Jak?
No na privie mi ktoś napisał.
Ja?
<laughs> Może...
Ja tu kurwa ubieram czapkę, kurwa okulary, żeby mnie nie poznali, a tu kurwa taka
No ja pierdolę, kurwa.
Jak zamawiałeś tą karetę, to może gdzieś ktoś usłyszał.
informacja. A to ja nie... Nie, no ja kurwa przecież w kuchni byłem, to nie powiedziałem głośno.
No.
Ale wiesz. Dobrze, nie? Jest kurwa godnie. O człowieku. Tam kurwa gołębie są.
No bo kurwa ta se zrobili gniazdeczko, kurwa.
No ubiły se. Jeden brązowy, jeden chujowy.
No. No.
O, to kurwa, przejść, żeby czegoś nie dotknąć, kurwa. Nie da się.
No.
<laughs> To jest kontakt bezpośrednio ze wszystkim. Ja pierdzielę, no nie.
Ty, a tu jest jakieś zamulenie internetu, kurwa?
Jo.
Bo cała moc idzie na streama. <laughs> Przepustowość łącza. O shit.
Kurwa, cały czas z tym leci, kurwa. Cały czas, kurwa, leci z tym. Jesteście na streamie.
Ale Dawid, ty tego bardziej nie zapomnisz niż kurwa spotkanie Rafała z Durszlakiem, na pewno, nie?
Z pewnością.
No.
<laughs> Nie no, czekamy na pogotowie, nie?
Kurwa. Otworzysz? Bo ja też, kurwa, ledwo tu chodzę, kurwa.
O co chodzi?
Ja pierdolę, Mariusz, kiedy to do ciebie sprzątaczka przychodzi?
No codziennie prawie.
Codziennie, kurwa?
Prawie codziennie przychodzi.
Codziennie widzę, kurwa, nie?
No.
Ostatnio, kurwa, dziś, kurwa, worków wyjebała.
O kurwa. Kustosze.
No.
No czekaj, ci kibel pokażę, chodź, zobacz.
To jeszcze kurwa pewnie lepiej wygląda.
To w ogóle można dojść?
Kurwa, jest tu w ogóle światło?
Jest.
Jasny chuj.
Wyjebała 10 worków, ale gdzie?
Aż mokry są, kurwa.
Kurwa pod klatkę.
O Boże.
I to jest są lepsze.
Ej, bez kitu. Ten kibel na Niemcu kurwa lepiej wyglądał niż tutaj. Chociaż tam to było obsrane wszędzie, tylko nie w kiblu.
Jo.
Ja pierdolę.
Nie, no kurwa, czekamy na te pogotowie i chuj, nie?
No. A ci...
Do Mariusza miała dzisiaj wpaść jego dziewczyna młoda.
No.
Która dupa miała do ciebie wpaść?
No, bliska. O godzinie 22. I miała być porno.
I Mariusz mył napletka.
O.
<laughs> Dobra, to wyłączyłem, żeby nie było. <coughs>
Kurwa.
Ja pierdolę. To jak to by przyszedł taki złomiarz czy coś, nie? On by tyle zarobił siana. Taki Mariusz, kurwa, bezdomnego weź, kurwa, jakiegoś, co puszki zbiera. Posprząta ci chatę.
I co za policja, kurwa.
Jo, pospoda mnie.
I ty jeszcze się z nim napijesz.
No.
Stanie się sławny.
No. Może jeszcze, kurwa, go zameldujesz tutaj.
No. Mm.
Kurwa, trzeci. Ja pierdolę. O jasne.
Kurwa, jak te piwo dziwnie smakuje, ja pierdolę.
Kurde.
Ble.
Dziwisz się?
Ble.
A chcesz wódeczki?
Nie chcę, to już ja, kurwa, miesiąc alkoholu nie piłem.
O kurwa.
Nie, najlepszy, Mariusz, ostatnio oglądałem, kurwa, mem o tobie.
No.
Jak ty, kurwa, tego, peta z IQOS-a zapaliłeś. Co się tu wypierdoliłeś, tu się wypierdoliłeś i ledwo, kurwa, na łóżko wlazłeś.
No. No. Jo?
No.
O kurwa.
No jak ty mogłeś zapalić, kurwa, peta z IQOS-a, chłopie?
Normalnie.
No jak normalnie, kurwa?
Już tam aluminium jest tylko naokoło. To się tego nie pali.
Normalnie, kurwa.
Nie, on nie wziął, kurwa, tego, tylko peta, którego wkładasz.
No tak, to on ma
No.
No.
naokoło aluminium. Taka ta.
Nie, no pety normalne wkładasz w IQOS-a. I on normalnie sobie tego peta zajarał.
No to tak, tam masz tą właśnie folikę aluminiową, która podgrzewa to utrzymuje ciepło w środku.
A to ja nie wiem, ja IQOS-a nigdy nie jarałem, ja tylko paliłem elektryka.
Dla przypomnienia, oglądajcie, patrzcie w ekran.
Ja nie patrzę, kurwa! O, to jest to, patrz!
O, zobacz. Zobacz, kurwa. Zobacz, kurwa.
Oj, kurwa, grawitacja nie współpracuje, ni chuja.
Grawitacja, kurwa, zajebista, kurwa. Była.
Ja się muszę położyć.
O kurwa, widzicie?
O. I kurwa na pająka, kurwa. Jebani.